Bardzo jest mi przykro, że tak się koncentrujemy w Polsce na piłce nożnej, gdzie osiągnięcia mamy w zupełnie innych dyscyplinach. Mamy pełno miejsc, gdzie możemy śpiewać We Are the Champions, mamy pełno mistrzów. Ja nawet kiedyś się pokusiłam o zrobienie takiego cyklu dla radia, gdzie mówiłam właśnie o ludziach z innych dyscyplin nie mainstreamowych, czyli nie piłka nożna, nie siatkówka i nie skoki narciarskie, tylko właśnie cała reszta dyscyplin sportowych i tam wszędzie mamy mistrzów. My mamy ogromną ilość mistrzów, my mamy bardzo dużo powodów do dumy, a jednak to, co mnie najbardziej boli, to jest to, że ci ludzie muszą rezygnować ze swojego sportu i z przynoszenia dla nas dumy, ponieważ nie mają pieniędzy, ponieważ nie mają wsparcia, ponieważ nie mają zainteresowania mediów. Często nie mam już na to siły, nie mam siły na walkę najpierw o sponsorów, o pieniądze, potem na walkę na torze, bo jestem już tak zmęczona psychicznie. Zeszły rok był przede wszystkim taki, że najpierw potraciliśmy sponsorów, więc coś, co zakładałam, kompletnie wzięło w łeb, musiałam zmienić strategię na cały rok, a potem włożyliśmy bardzo dużo pieniędzy w samochód, który nie działał, więc frustracja goniła frustrację i nie ukrywam, że podcinało mi to ogromne cały czas skrzydła i nogi. No ale ja zawsze powtarzam, że ja nie uznaję czegoś takiego jak problemy, tylko to są wyzwania. Więc wstałam z kolan, otrzepałam się i powiedziałam, dobra, teraz pokażę, na co mnie stać. I budujemy, przygotowujemy się na ten sezon bardzo poważnie.
A czy zdarzyło się tak, że gdzieś nie pojechałaś, no bo właśnie jednak tych finansów po prostu zabrakło?
Niestety bardzo często się tak zdarza. Ja bym chciała cały czas jeździć. Dla mnie jazda, wsiadanie do samochodu to jest najpiękniejsza rzecz, która mi się przytrafiła w życiu. Ktoś kiedyś mnie zapytał, czy jest coś takiego, co ja bym chciała osiągnąć, nie wiem, wygrać formułę drift, wygrać jakieś zawody, Mistrzostwa Świata i wtedy powiem, okej, osiągnęłam wszystko, co mogłam w sporcie, mogę teraz osiąść, zająć się czymś innym. Nie ma czegoś takiego. Ja po prostu kocham wsiadać do auta. Ja mam takie nawet wyobrażenie, że jeszcze jako 80-paroletnia staruszka z chodzikiem będę szła do tego samochodu i mówiła, chłopcze, dziecko, odsuń się, bo gdzieś tam jest moje auto, nie do końca go widzę, ale gdzieś tam jest. Absolutnie kocham jeżdżenie i bym mogła jeździć co tydzień, gdybym miała na to budżet. Niestety bardzo mocno musimy usiąść zawsze na początku roku z Mariuszem, szefem mojego teamu, i zastanowić się, gdzie możemy pojechać, gdzie możemy wystartować, na co nam pozwolą pieniądze. I serce mnie boli, kiedy muszę rezygnować z różnych rund, z różnych mistrzostw, dlatego że wiem, że nas nie będzie na to stać. Jeżeli chodzi o finanse i decyzje z tym związane, to jest to permanentny proces.